Magda, jak trudne jest dla ciebie to granie w środku sezonu, bo to jest taki sezon ligowy, który pierwszy masz we Włoszech, trudny na pewno z wielu powodów, a jednocześnie tak super ważna impreza w środku tych rozgrywek.
Tak, dokładnie. Wczoraj tutaj wróciłam do reprezentacji, tak więc krótki okres czasu na przygotowanie się. Sezon we Włoszech, do, mogę powiedzieć szczerze, bardzo udany dla mnie. Nie spodziewałam się tego, co się wydarzyło, czyli, czyli gry. Do tej pory to jest ważne, lecz grałam cały czas na ataku. Tutaj wracam do reprezentacji, muszę grać na przyjęciu, szlifujemy to przyjęcie i gramy. Trenujemy z dziewczynami, mamy krótki okres czasu, żeby się do tego przygotować, ale, ale na treningach dajemy siebie sto procent, więc już czekamy na ten turniej.
Jak to jest z tym przyjęciem? Czy ty w klubie troszeczkę wiedząc, jak to będzie w kadrze, już się przygotowywałaś troszkę pod to, co cię czeka w reprezentacji?
Tak, tak, tak. Sobie samo przyjęcie nie grałam czy ustawień szóstkowych, czy żadnego meczu na przyjęciu, ale po treningach zostawałam i, i z trenerem prosiłam, aby troszkę na mnie zagrywał i trenowałam to przyjęcie.
Co będzie najważniejsze w takim turnieju, w którym tylko zwycięzca właściwie z czymś wyjeżdża, prawda? Cała reszta jest przegranymi.
Tak, dokładnie. Jest to trochę smutne, że z Europy jest Europa najmocniejsza w siatkówce i tylko jeden zespół. W tym jest to nie do pomyślenia, że Turcja, Holandia, Polska czy Niemki nie pojadą na, na Igrzyska Olimpijskie, tak? Najlepsze zespoły w Europie, znaczy które coś ugrały teraz w tym roku i jeden zespół tylko wychodzi. A powiedzmy gdzieś z Azji pojedzie jakiś zespół, wiadomo, ale no tak, takie jest życie, więc my musimy tam jechać, zawalczyć i tak, i dokładnie jeden zespół tylko wychodzi, więc każdy mecz będzie ważny. Nie ma meczu słabszego, nie ma meczu ważniejszego. Wszystkie mecze są naprawdę najważniejsze i trzeba wyjść, zagrać dwieście procent w każdym meczu.
Na ile ten zespół, mówię o reprezentacji Polski, się wzmocnił po poprzednim sezonie sportowo?
Yy, wzmocnił się na pewno psychicznie. Na pewno myślę, że psychicznie jest zespół wzmocniony i myślę, że naprawdę mamy super zawodniczki, doświadczone, mniej doświadczone, ale, ale każda naprawdę daje teraz siebie na treningu sto procent. Ja jestem tutaj drugi dzień i bardzo dobrze to wygląda, więc jestem mega zadowolona.
Wiadomo, że o kadrze w ostatnim czasie mówiło się trochę w innym kontekście niż, niż sportowy, prawda? Dużo się działo wokół. O właśnie, tam są, ktoś, podsłuch- ktoś podsłuchuje, ale, ale dokończymy. Dużo się działo wokół. Czy to jakieś ma dla was przełożenie tutaj, czy, czy coś o tym mówicie wewnątrz, czy zapominacie, czy w ogóle tego tematu nie ma, odkreślacie i skupiacie się na sporcie?
Tak, dokładnie jak pan teraz powiedział, było, minęło. Jest to temat zamknięty. Najlepiej do tego nie wracać. Nie ma co tego roztrząsać. Było, minęło, koniec, zamykamy temat. Mamy ważniejsze, ważniejsze rzeczy teraz na głowie i skupianie się na tym najważniejszym turnieju do tej pory.